dziewiętnaście.
dziewiętnaście.
Okej. Dobra.
November four Papa, turn left, heading zero six five. Left zero six five. Lufthansa three Echo Victor, contact radar one three four decimal eight seven five. Vielen Dank, tschüss.
one three four eight seven five, Lufthansa three Echo Victor. Dziękuję, cześć.
Cześć. Ryanair eight Echo Tango, turn right, direct Subix.
Right, Subix, Ryanair eight Echo Tango.
Altitude.
Dobre popołudnie, kłaniam się Warszawie, Enter four one three nine, climb level two four zero inbound Narka.
Witam, Enter four one three nine.
Dzięki.
Warszawa Informacja, Ratownik osiemnaście, witamy ponownie.
Ratownik osiemnaście, Warszawa Informacja, witam.
Serdecznie po minięciu Rudnik, Czabysz Radomska, wykonujemy do Płocka, wysokość tysiąc dziewięćset na dziesięć dwadzieścia trzy.
Ratownik osiemnaście, Warszawa Informacja, przyjęłam ciśnienie regionalne dziesięć osiemnaście.
dziesięć osiemnaście ustawiamy.
Dzień dobry, approach Sierra Papa Uniform Tango India, passing one thousand eight hundred.
Witam, Sierra Papa, Uniform Tango India, radar contact.
Rzadko się da latać nad puszczą, nie?
Tak. Raz mnie puścili, jak była pogoda zła, wiesz. To tam.
Tak, tak, puszczają wtedy. Ja raz na śmigłowcu nawet.
Żeby ominąć pogodę, to tak.
Sierra Tango India, climb from level one hundred.
Climb flight level one hundred. May we turn north uh, and uh, start maneuvering between four thousand and ten thousand?
Say again?
Uh, climbing uh, flight level one hundred, and a chance to turn right, heading three six zero.
Approved.
Turning right three six zero and climbing ten thousand one hundred, Sierra Tango India.
Approach, dzień dobry, Wizz Air one four nine five, climbing level two four zero to F D X.
Witam, Wizz Air one four nine five, Tarek Ewina.
Direct to Ewina, Wizz Air one four nine five.
Lecisz na headingu?
Lecę na headingu, tak.
Dobra.
Enter four one three nine, contact radar one three zero decimal eight seven five. Dzięki, cześć.
three zero eight seven five, pozdrawiamy, four one three nine.
Wizz Air one four nine five, direct Skary.
Direct to Skary, Wizz Air one four nine five.
Approach Sierra Tango India request.
No.
And a chance to uh, take block of altitude below four, between four thousand and flight level one hundred over here.
Dobra, mamy, mamy procedurę aktywną.
Alright, thank you. We'll call you when uh, training will be done.
Runner eight Echo Tango, contact radar one three four decimal eight seven five. Good day.
one three five seven five, radar eight Tango.
sto dwadzieścia trzy dziewięć trzy zero.
Wieża, tak. O, zaraz nam powinien kazać kręcić.
November four Papa, turn left heading zero six zero.
Left zero six zero, November two four Papa.
Gdzie my jesteśmy teraz?
No, to są poprawki na wiatr.
Gdzieś Babice są tu?
No zaraz będziemy nad Lukikiem tam, po prawej.
A, właśnie.
Kiedyś na sto trzydziestym nad Warszawą przeleciałem.
Serio?
No.
Ale nie na motolotni. Tym?
Nie, tym, tym, tak.
Serio?
Z Gdańska do Lublina leciałem.
Approach lot five seven eight, dzień dobry, descending one five zero, inbound
I snifałeś, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie.
three six zero five three three, information Delta.
Ty to jesteś jednak pan, pan,
Leciałem na, na,
Eton five
pancerny.
na, na setnym, więc nie
seven eight, descent level one hundred, knots P S section.
Descent level one hundred, free speed lot five seven.
zakładałem, a potem musiałem wyjść, żeby się utrzymać nad topami, ale to na dziesięć minut tylko.
Wizz Air one four nine five, contact radar one three zero decimal eight seven five. Dzięki, cześć.
one three zero eight seven five, dzięki, cześć, Wizz Air one four nine five.
November four Papa, descent three thousand.
Descending three thousand, November four Papa.
Trzeba zapierdalać niestety. siedemset minimum, żeby się z nimi zmieścić.
No, nad Wisłą. Juliet.
November four Papa, turn left heading zero four five.
Left zero four five, November four Papa.
Żeby się nam nie schłodził za bardzo, nie?
On się nie chłodzi tak szybko.
Nie?
Nie, zauważyłem, że wiesz, jak nawet przy takim zejściu. Na Zlinie pamiętam, kurde, jak się z dużej wysokości schodziło, to tam był różnica, różnica między V N E a, a minimalną temperaturą silnika,
No, no, no. Że ta rzędówa się strasznie.
Lot five seven eight, direct Erlek, descent altitude seven thousand feet, Q N H one zero one nine.
przy której gaz była bardzo niewielka, kurwa.
Direct Airleg descending seven thousand, Q N H one zero one nine, lot five seven eight.
Będziemy mieli prawdziwy I F R w I M C, będziemy podchodzili zaraz.
No i bardzo dobrze.
Temperatura jest cool.
Approach Sierra Tango India, zakończyliśmy tutaj.
Tak.
Prośba o zejście do visuala do e, dwa sześć w Modlinie.
I de-ice'a nie musimy robić.
Sierra Tango India, clear to descend three thousand feet.
Descending three thousand, Sierra Tango India.
Sierra Tango India and clear for visual approach runway two six.
three four zero two six, Sierra Tango India.
Two six. A, on złapał altitude, to nie.
Nie, złapał, złapał.
No to elegancko rzeczywiście będzie.
Sierra Tango India, contact tower one two
Rzeczywiście będzie I M
Jeszcze, jeszcze nie
three decimal
C
złapał, ale złapać.
nine three. Dziękuję, do usłyszenia.
Tower one two three three, dzięki piękne, do usłyszenia, Sierra Tango India.
Mam nadzieję, że złapie.
dziesięć stopni.
Ja wiem, just in case.
November three four Papa, turn left heading three three zero.
Left three three zero, November three four Papa.
Approach Ryanair
Ryanair seven three nine X-ray, descent for one hundred, R M P two six.
one hundred R P two six, three
three three zero.
Także.
Lot five seven eight, descent five thousand.
Select five thousand, five seven eight.
November three four Papa, turn left heading three two zero.
Left three two zero, November three four Papa.
Bartolini India, Warszawa Information. Uh,
No już, dawaj, teraz. November, November. Nie. Może nas też przewalić z drugiej strony.
Na drugą stronę i od drugiej strony.
November three four Papa, turn left heading two nine zero, clear for R V O R approach runway two six.
Uh, left two nine zero, clear for uh, approach, uh, V O R approach two nine, uh, runway two six.
Dobra.
Lot seven Yankee Charlie, descend from level one hundred.
Okay, one hundred, seven Yankee Charlie.
Approach dałeś, tak?
November three four Papa, cancel approach, turn right heading three four five.
Canceling approach, right three four five, November three four Papa.
Approach uh, Warsaw, approach uh, good evening, India Fox Mike zero zero seven. Uh, on course to Whiskey Alpha five three three.
Dobrze, dobrze. Autopilot.
Hello, India Foxtrot Mike zero zero seven, continue speed.
Continue speed.
Zero, bye.
one two four decimal two three zero, dziękuję, do widzenia, Sierra Papa Delta Mike Bravo.
Coś się stanęło?
No nie wiem, coś, chyba ktoś z drugiej strony podszedł albo kurwa, nie wiem.
Dziś przegrzałeś pitotka, aż się wyłączyła.
November three four Papa, turn right heading zero eight zero.
Right zero eight zero, November three four Papa.
Lot seven Yankee Charlie, descend altitude seven thousand feet, Q N H one zero one nine.
seven thousand feet, Q N H one zero one nine, lot seven Yankee Charlie.
November three four Papa, continue right heading two three zero, Q four R M P, correction, V O R approach runway two six.
two three zero.
Continue right two three zero, clear for uh, V O R approach two six.
Runway seven three nine X-ray, descend five thousand.
five thousand, Ryanair seven three nine.
Lot seven Yankee Charlie, contact approach one two eight decimal eight zero five. Dzięki, cześć.
Strzała do miłego, seven Yankee Charlie.
November three four Papa, continue heading two six zero to intercept final call.
Continuing heading two six zero, uh, November three four Papa.
Kurde, dał
India Foxtrot nine zero seven, descent altitude seven thousand feet, Q N H one zero one nine.
Na osiem powinien być trzy tysiące. No dobra, wysokość mamy na razie ok. Tak?
Jaka jest następna wysokość? Jaki
Na razie mamy osiem trzy Xenis na trzech tysiącach powinniśmy być, czyli na razie jest ok.
Dobra.
Następna jest też trzy, sześć przecinek osiem, no i później już jest yy, w dół.
sześćset stóp w dół, tak.
siedemset.
siedemset, mamy sto osiem knotów w tej chwili.
sto osiem knotów, okej, no to...
Tak, Przelicz, przelicz, pokaż na sto, zrobimy sto.
No dobrze, na sto, no to masz sześćset, yy, sześćset pięćdziesiąt. Czyli od sześć, osiem, zniżanie.
Runway seven three nine X-ray, reduce two zero.
No i teraz bym approacha włączył, a jest włączony w ogóle.
Włączony, tak.
Ale bambuły. Człowieku.
Dobra, teraz chyba wchodzi.
No i zobaczymy, czy teraz w ogóle za ten zareaguje.
Zareagował chyba. Tak, kręci i trochę będzie, wiesz, z offsetem mam wiatr z prawej.
dziewięć, sześć. Dobrze, jesteśmy na dobrej wysokości. siedem, jak się będzie siedem mil, to zaczynamy zniżanie. To bym pomyślał, że taki prawdziwy ten I M C.
Tak, V F R, nie? I F R, tak. I do ośmiuset stóp nastawiamy i dajemy te sześćset, tak? I zobaczymy co.
Tak, znaczy, tak, tak, tak. Najwyżej się zmniejszy, ale nie włączony, jest nieaktywny.
To masz włączone, więc... Ale by...
November three four Papa, contact tower one two three decimal nine three, do usłyszenia.
one two three nine three zero, do usłyszenia, November three four Papa.
Dobra, włączam zniżanie. sześćset stóp.
siedem i pół, dobra, dawaj.
Modlin wieża, November dziewięć dziewięć trzy cztery Papa na ścieżce w Wora na pas dwa sześć siedem mil.
Kontynuujcie podejście numer dwa za Diamondem Starem i potwierdźcie pełne lądowanie w planach.
Altitude. Negatyw, będziemy chcieli e, od minimum odejść jako V F R na Babice, November dziewięć dziewięć trzy cztery Papa.
Ok, czyli destynację mamy wam zmienić na Babice, potwierdźcie.
Potwierdzam.
Przyjąłem.
Znaczy na zapasowe, no, ale ja tak składam zawsze, że zapasowe i wtedy nie trzeba zmieniać destynacji. Dobra, sześć mil.
sto siedem knotów, redukujemy do klap. sto dwadzieścia, flaps jeden. dziewięćdziesiąt?
Kurde, w sumie to trzeba by zobaczyć, jak, jak ona robi.
Jakie zniżanie, jakie zniżanie przy dziewięćdziesięciu?
Przy dziewięćdziesięciu?
To mamy osiemdziesiąt pięć w tej chwili, nie?
Przy dziewięćdziesięciu to pięćset.
dwadzieścia osiem w noc.
Ale no dobrze.
pięćset.
Ale nie, no spoko.
Jest pięćset.
November dziewięć dziewięć trzy cztery Papa, e, e, dalej jesteście jeszcze dwójką. Jedynka już jest nad progiem i zgłoście, gdy gotowi do przejścia na e, e, przepisy V F R. Spodziewajcie się lewo lot Uniform Juliet.
A zgłosimy z minimów, e, jako dwójka kontynuujemy i spodziewamy się zakrętu w lewo Uniform Juliet November dziewięć dziewięć cztery Papa.
Wysoko jesteśmy chyba trochę, ale przynajmniej według papi.
November dziewięć dziewięć trzy cztery Papa, e, Diamond Star jest po starcie do prawego kręgu, włączy się.
Approaching minimums.
Wiatr dwieście osiemdziesiąt stopni, jedenaście węzłów, pas dwa sześć i zwalam opcję.
I mamy zgodę na low pass nad pasem dwa sześć i w tej chwili z minimum podchodzimy e, po prostej w lewo na November dziewięć dziewięć cztery Papa.
Minimums.
November dziewięć dziewięć trzy cztery Papa, jakie przepisy?
I V F R w tej chwili.
Przełam I F R anulowano o czterdzieści trzy, w lewo na Juliet bezpośrednio wykonuj, tysiąc pięćset stóp C T R.
tysiąc pięćset stóp w C T R i skręcimy w lewo na Juliet November dziewięć dziewięć cztery Papa.
Golf Zulu Echo Bravo. Warszawa informacja, witam.